Wał Pomorski to nie tylko historyczny teren bogaty w pozostałości po niemieckich umocnieniach wojennych zbudowanych w latach 30. XX wieku. To również interesująca pamiątka dokonań technicznych niemieckich inżynierów. Najlepszym tego przykładem jest most kolejowy w Nadarzycach na zlikwidowanej w 1945 roku linii kolejowej.
Ten most jest do dzisiaj w tej formie, w której został zbudowany. Pokazywaliśmy naszym kolegom inżynierom tą specjalistyczną konstrukcję stalową mostu nitowanego.
Bunkry, schrony, budowle fortyfikacyjne to nie jedyne walory turystyczne Wału Pomorskiego. Okolice Wałcza to także ciekawy przyrodniczo teren.
Dużo lasów, piękne jeziora, małe zaludnienie, to czego ludzie pragną. Te wszystkie znaczące ośrodki turystyczne są przeładowane, a tu one nie będą. Tu będą chodzili turyści naturalni, ci, którzy chcą iść lasem, chcą iść w miarę samotnie.
Pojezierze Wałeckie, mimo że nie ma zbyt wielu zabytków, ma przede wszystkim walory naturalne. Zatem połączenie turystyki militarnej z krajobrazem i przyrodą może stanowić potencjał na przyciągnięcie turystów. Wystarczy tylko ożywić rejon umocnień Wału Pomorskiego. Jedną z propozycji jest wytyczenie szlaku turystycznego oraz popularyzacja miejscowych gospodarstw agroturystycznych.